Kto nie zdaje sobie sprawy, że historia i kultura są w naszej tradycji nierozerwalnie związane z dziedzictwem muzycznym? Wydarzenia takie jak koncert Tysiąclecie Korony Polskiej mają za zadanie celebrować tę historię, a w ich ramach wystąpiła cała plejada artystów. Wśród gwiazd tej ekipy był M. In. AbradAb. Jednak, co zaskakujące, jego występ zniknął z platformy V O D, co wywołało falę pytań i kontrowersji. Dnia dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dwudziestego piątego roku Telewizja Polska emitowała koncert zorganizowany na Błoniach P G E Narodowego w Warszawie. To wyjątkowe wydarzenie z okazji tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego na Króla Polski zgromadziło imponujących artystów, takich jak Kayah, Smolasty, Margaret i Grzegorz Hyży. Jednak to właśnie Doda, która zaprezentowała się w niezwykle widowiskowy sposób, budząc entuzjazm publiczności, pozostała jednym z głównych tematów tego wydarzenia. Oprócz niej, swój talent zaprezentował również AbradAb, ale w przeciwieństwie do innych artystów, jego występ nigdy nie został udostępniony do obejrzenia w telewizyjnych powtórkach. Uczestnicy koncertu mieli jednak okazję doświadczyć jego energii na żywo. Raper, znany z utworu Mamy królów na banknotach, był jednym z bardziej oczekiwanych wykonawców. Fotoreporterzy, którzy obecni byli wśród zgromadzonych, uchwycili kilka kadrów z jego występu, które można znaleźć w różnych agencjach prasowych. Gdyby nie obecność mediów i przekazy na żywo, wielu widzów nie miałoby pojęcia, że AbradAb w ogóle wystąpił w tym koncercie, co stawia pod znakiem zapytania powody jego wycięcia z retransmisji. Warto nadmienić, że poza AbradAbem w wydarzeniu brała udział także Natalia Schroeder, która zaskoczyła publiczność swoim występem, a także Kasia Moś, odpływając w emocjonalne nuty. Analizując całą sytuację, można bez trwogi stwierdzić, że wycięcie AbradAb z retransmisji koncertu wzbudza kontrowersje nie tylko wśród jego fanów. Ostatecznie, takie decyzje mogą budzić wątpliwości co do idei patriotycznego wydarzenia w kontekście różnorodności artystycznej. Udział AbradAb jako artysty kontrowersyjnego wzbudzał niepewność i mogą wprowadzać zamieszanie ze względu na jego wizerunek. W systemie V O D Telewizji Polskiej inne występy z koncertu są dostępne do obejrzenia, jednak niewybaczalny brak AbradAb pozostaje tematem ustaleń. Dodając do tej dyskusji, T V P zostało poproszone o wyjaśnienie tego kuriozalnego incydentu, ale do tej pory odpowiedź nie nadeszła. Podsumowując, wydarzenie takie jak koncert Tysiąclecie Korony Polskiej to ogromna szansa na wspólne celebrowanie kultury, muzyki oraz przyszłości naszej narodowej tożsamości. Czy decyzje podejmowane na najwyższych szczeblach miały związek z kontrowersyjnością AbradAb jako artysty? Czekamy na dalszy rozwój wydarzeń w tej sprawie, ale jedno jest pewne, niezależnie od tego, jak potoczy się ta opowieść, na polskiej scenie muzycznej nie brakuje emocji i dynamiki, a każdy występ zostaje w pamięci na długo.